Dzień dobry. Dzień dobry. Dzisiaj taki film troszeczkę, którego nie planowałem, ale który, który ma służyć temu, że chciałem się z wami czymś podzielić. Podzielić czymś związanym z e, moim dawnym dodatkiem do hobby zegarkowego, albo, a mianowicie robieniem pasków. E, pasorób ze mnie żaden wybitny, ale tak jak wspomniałem ostatnio przy okazji tej skórzanej rolki, sprawiało mi to ongiś dużo frajdy. I właśnie ostatnio coś mnie tchnęło, żeby znowu spróbować. A pchnęła mnie do tego Bulova Leona, którą ostatnio Wam pokazywałem na unboxingu, którą założyłem na skórzany wąski pasek i która w tym anturażu wyjątkowo mi się podobała optycznie. Zabrałem ją na zdjęcia i przyznam się szczerze, że w tym anturażu bardzo mi się ten zegarek spodobał, bardzo był proporcjonalny, aż zachciało mi się mieć coś na takim retro vintage'owym pasku u siebie. Ale przyznam się, że nie miałem paska, który dopasowałby mi się w ten sposób do Smithsa, bo do tego chciałem taki właśnie retropasek założyć. Jak nie miałem, to pomyślałem, że jest być może to swoista okazja do tego, żeby spróbować odkopać, czy mam jeszcze jakąś skórę i coś tam poskładać. Przegrzebałem więc moje pozostałości materiałów, jakie jeszcze gdzieś tam odkopałem sprzed tych kilku lat i zmajstrowałem sobie coś takiego. Czyli bardzo prosty, chyba najprostszy w podejściu pasek, taki w stylu retro, celowany właśnie w tego, w tego tutaj Smithsa. Wyszło to na wpół przyzwoicie, tak myślę. Przynajmniej prezentuje się całkiem fajnie, jest wygodny i uważam, że, że wizualnie służy mu. Oczywiście pasorób ze mnie żaden wielki nie jest, więc yy, i materiałów mi już troszeczkę brakowało, miałem deficyt niektórych i też, i też jak zauważyłem, straciłem nieco wprawy w tym procesie. Ale jeżeli macie ochotę rzucić okiem, jak takie coś wygląda, to mniej więcej tak.
A gdyby ktoś z Was miał ochotę zobaczyć bliżej i do, nieco dokładniej, jak, jak to było zrobione, to a, na końcu tego materiału zostawię dłuższą wersję, gdzie pokazuję poszczególne kroki realizacji takiego, a, takiego najprostszego paska. Może komuś się to przyda. Zaznaczam jednak w formie takiego disclaimera, że tak jak wspomniałem, pasorób ze mnie jest żaden i nie jestem w tym, w tej materii w żaden sposób profesjonalistą. A i paski, które robię, które potrafię zrobić, należą raczej do prostych, noszących duże znamiona rękodzieła, to znaczy odbiegają od, od idealności wykonania. A, także jeżeli poszukujecie świetnie zrobionego paska, to zdecydowanie polecam e, pracę naszych polskich pasorów, których kilka razy przedstawiałem na kanale poprzez pokazywanie ich pasków. E, ja zaś zostawiam Was z tym moim materiałem, którego proszę nie traktujcie wprost jako swoisty tutorial czy przewodnik, jak zrobić pasek, a może bardziej jako ciekawostkę. Nie zawracam więcej głowy. Dzięki. Cześć.